Witajcie! Jestem Max, a dzisiaj pokażę wam pracę nad czterema rysunkami z zeszłego tygodnia. Zanim zaczniemy, zapraszam was na mojego Instagrama, gdzie publikuję moje prace kilka razy w tygodniu. Rysunek jeden. Raz na jakiś czas lubię narysować samochód, zawsze prawdziwej marki. Jestem też pasjonatem motoryzacji i słysząc o otwarciu salonu włoskiej marki Pagani w Warszawie, zdecydowałem, że narysuję najnowszy model tej marki, czyli Pagani Utopię. I jak możecie zauważyć, odrysowuję samochód, ponieważ chcę, aby wyglądał jak najbardziej prawdziwie i nie miał skopanych proporcji. Oczywiście nie mogło zabraknąć, żebym jakiejś postaci z Ninjago nie narysował. Wybór tu padł na Skylor, która w moim mniemaniu jest naprawdę bardzo bogata. Samochód ten kosztuje co najmniej trzy miliony euro, więc idealnie pasuje do obrazu Skylor, jaki ja mam. Rysunek dwa. Ten rysunek to jest ciąg dalszy mojego dążenia do rysowania Nii w sposób, który by mnie najbardziej satysfakcjonował. Rysowałem mistrzynię wody na wiele sposobów. Raz chudszą, raz bardziej okrągłą, raz białą, raz czarną. Żadna wersja nie dawała mi tego, żebym powiedział, to jest to.
Tym razem zrobiłem ją bardziej muskularną, choć nie do takiego stopnia, jak niektórzy ją rysują. Dla mnie bardziej muskularna Nya nie ma sensu, ponieważ jako ninja musi mieć dużą swobodę wykonywania ruchów, a duże mięśnie to ograniczają. Rysunek trzy. Liber, czyli biologiczna mama Jaya i poprzednia mistrzyni błyskawic. W serialu poznaliśmy ją tylko w retrospekcjach i odcinku, gdzie Kai i Nya cofnęli się w czasie. Wiadomo o niej, że poślubiła sławnego aktora Cliffa Gordona, ale zerwali. Mieli razem dziecko, Jaya. Jej imię nawet nie jest potwierdzone, ale przyjęło się mówić na nią Liber. Cliff, jako sławny aktor, zapewne nie poślubiłby nikogo mniej sławnego, więc wyobrażam sobie Liber jako modelkę lub też aktorkę.
Autopromocja. Chcesz mieć rysunek taki jak ten? Mogę tobie taki narysować. Już za cenę stu czterdziestu złotych skontaktuj się ze mną na moim Instagramie i opisz, co chcesz, żebym narysował. Dla widzów Luźnego Gadania z kodem Luźne Gadanie piętnaście procent zniżki. Więc nie czekaj, skontaktuj się ze mną. Rysunek cztery. Mistrzyni Toksyn, Tox. Poznaliśmy ją ponad dziesięć lat temu podczas turnieju żywiołów. Pojawiała się tylko jako postać poboczna w sezonie dziewiątym i sezonie drugim Powstania Smoków. Jak każdy mistrz żywiołu poza ninja, nie jest rozwiniętą postacią. Niewiele się pokazywała w serialu, a jak coś mówiła, to były to tylko krótkie wypowiedzi. Jej nowy wygląd poznaliśmy rok temu przez zestawy na turniej źródeł. Cztery rysunki, które uważam za dosyć udane. Postacie, które się rysuje raz na długi czas, wydają się lepsze, bo ma się mniejsze porównanie, a i tak wyszło nieźle. A jak wam się podobają moje rysunki? Dawajcie znać w komentarzach. Do następnego tygodnia. Cześć!